Ale już mamy tak. Łączymy się z Dawidkiem.
Witam.
Cześć Dawidku, cześć Patryku.
Witam, witam, dobry wieczór. <laughs>
Tak, oczywiście ja odpowiem na parę tutaj pytań, które mnie tutaj zadają nasi widzowie, a my, ja już mam ich sto dziewięćdziesiąt osiem. Tak, byłem w ugotowanych, kochani. Czasami widzicie, może być troszeczkę obraz zaburzony, ponieważ kot łazi tutaj, Luna łazi i, i przeszkadza. Ale słuchajcie, witamy wszyscy tutaj po mojej prawej stronie Dawidka, czyli Patryka Janasa.
Dobry wieczór. <laughs>
I yy, kim jestem z zawodu? Słuchajcie, ja jestem z zawodu, ja mam kilka zawodów, yy, między innymi yy, jestem aktorem, ale między innymi też prowadzę swoją firmę, firmę i, i naprawdę ja się pracy nigdy nie bałem w życiu, w związku z powyższym yy, ciężko mi jest zagiąć, jak to się mówi, w pracy.
No. Cześć Robert, witam serdecznie. Robert tutaj się pojawił. Nie.
Dzisiaj ja piję orężatkę.
O, oranżat. O, smacznego. <laughs>
No.
Dzień dobry Jesse dwa tysiące dwanaście. Robert. Dobra. Bardzo, bardzo witam Was, Adam Mickiewicz. Witamy Cię, Adam Mickiewicz. <laughs> Chyba podróż w czasie była, ale...
No, tutaj prosił Sebastian, żeby go pozdrowić. Sebastian, pozdrawiamy Ciebie bardzo serdecznie. Słuchajcie, musimy się tutaj z Patrykiem dzielić troszeczkę. Trochę on będzie mówił na tym kanale, trochę ja, ponieważ ja występuję u niego, on występuje u mnie i musimy jakoś się dzielić.
Dokładnie. Tutaj mamy Dami, siema, siema, Dami, cześć. Uwielbiam Was, Kamcia zero osiemdziesiąt trzy, pozdrawiamy. Jesse dwa tysiące dwanaście, pytanie, czy pozdrowimy Jesse. Pozdrawiamy Cię.
Oczywiście, oczywiście. Znaczy ja tam, tutaj ktoś napisał, nie pije się alkoholu, bo można bana dostać. To wcale nie jest alkohol, słuchaj, bo to, bo to jest Coca-Cola bardzo rozcieńczona.
A kto pije? To nie jest alkohol. My jesteśmy abstynentami z panem Bronkiem i w ogóle nie pijemy alkoholu.
Tak.
A na pewno już nie w pracy, ani na live.
No na pewno.
Mia Smith, witam Cię serdecznie, witamy, witamy. Tutaj mamy Jessie, pozdrawiamy Cię. Black Tom, dobry wieczór, dobry wieczór.
Kierowca z bombowca, pozdrawiamy cię, pozdrawiamy cię.
<laughs> Kobi Fanyc, pozdrawiam, Myszka, hejka, myszka.
No, jak Roman, odpoczywasz trochę?
Ktoś tam napisał, ktoś tam napisał do mnie, dostałem dwa autografy, ale Dawidka nie. No słuchaj, tak akurat wyszło, tak akurat wyszło, że y, może w następnym konkursie dostaniesz autograf Dawidka.
A ja nie miałem jeszcze, no.
No ja, wiesz, no nie mogę y, wszystkich zdjęć od razu wysyłać, bo to musi być jakoś sukcesywnie. To nie jest tak, że pa, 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 pa.
Dzisiaj wysłałem płyty. Mhm.
Tak.
Dzisiaj wysłałem płyty, które były, była możliwość ostatnio, żeby wygrać płytę. Czekamy na kolejną dostawę, bo teraz mam już na koncert przygotowane, kochani, ale, ale będzie ku temu na pewno okazja. Mecze trzydzieści pięć, witamy serdecznie. Ola dwa tysiące, hejka.
Tak jest. Tam ktoś napisał, czy mogę dostać jeszcze autograf Dawidka, cioci i, i tak. Oczywiście, no, y, te zdjęcia są przygotowane. Jeszcze nie mam y, autografu cioci, ponieważ nie widziałem się z nią, ale będę się widział.
Mm, Karolka U T, uwielbiam. Pozdrawiamy cię serdecznie. Marcin, pozdrawiamy. Ech. Dobry wieczór, Madzia, Madzia zero pięćdziesiąt cztery.
Y, mam pytanie, jesteś z tych rolników. Z jakich rolników?
<laughs> Przepraszam, a tu Roman ktoś napisał, dobry z ciebie ksiądz, chociaż lepiej mechanika grasz. Ola. <laughs>
<laughs>
Ola, tak, no byłem księdzem, dziękuję, ale tak, wolę być mechanikiem, zdecydowanie. <laughs> O, Kika.
O właśnie, o właśnie, przeszło, przeszło.
Siemanko. Co sądzisz o sytuacji na granicy? Ciężkie pytanie, Roman.
Tak, oczywiście, ale słuchajcie, kochani, no jest to trudna sytuacja, wam powiem, my za bardzo w tej chwili w, na TikTokach w politykę się nie wdajemy, ale jest to, to są rzeczy polityczne, e, ciężkie, bo ciężkie, no niestety, e, tak to się dzieje i praktycznie no, niewiele możemy zrobić.
O... No nie możemy, nie możemy się wypowiadać na tematy polityczne.
Tak jest.
Ani...
Bardziej nas interesuje, słuchajcie, jak wam się podobał dzisiejszy ostatni odcinek piątego sezonu e, Rodzinnego Interesu. No, Dawid został ciężko pobity. Ja nie wiem, czy on wyjdzie z życiem.
<laughs> Tak, tutaj jeszcze przepraszam, Roman, wejdę ci w słowo, bo mamy od fanów Marcin Śliwka, witamy. Wikula dwa tysiące piętnaście, dobry wieczór. Sylwia tysiąc sto cztery, dobry wieczór. Kamil Kurpacz, siemka, co tam u was? Grzecz, grzeczna inaczej, witamy cię bardzo <laughs> serdecznie. Tutaj mnóstwo mamy, Roman, witają się, bardzo wam dziękujemy, bardzo nam miło z tego powodu.
Mhm.
A dzisiejszy odcinek, Roman, oglądałeś, tak? Ten ostatni?
Tak, oczywiście oglądałem wreszcie, jako że ja tutaj w tej chałupce, w której jestem, nie mamy telewizora, poszedłem sobie do brata, który tutaj pięćdziesiąt metrów dalej mieszka, on ma telewizor. Obejrzałem cały odcinek, także jestem na bieżąco.
No i super, fajnie. Ktoś pisze, Kamil, że mega odcinki mamy. Dziękujemy, pozdrawiamy. Ktoś napisał kozacki odcinek, Karolka, dziękujemy. I tutaj mamy pozdrowienia od Jemse Placki jeden.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie.
<laughs> Ktoś mi pisze, siema Piłsudski. No ja nie, nie, wiesz, nie straszuję do Piłsudskiego, bo troszkę wąsy mam inne, no, niż Piłsudski.
Piłsudski?
On miał trochę większe te wąsy.
<laughs> Co my tu mamy? Pytanie, Roman, co tam u nas? Bronek, może pan Bronek pierwszy odpowie, co tam u nas?
Co u nas? No, odpoczywamy, słuchajcie, odpoczywamy bardzo intensywnie, jak widzicie. E, znaczy intensywnie. No ja dzisiaj zrobiłem parę kilometrów po lesie.
O, były grzyby?
E,
Jakieś grzybiarki, czy...
znaczy, <laughs> wiarek nie ma tutaj w tych okolicach. Tu są tylko ewentualnie grzyby, jakieś, jakieś gąski. Natomiast dzisiaj tak, tak troszeczkę słaba pogoda była, bo troszeczkę deszcz mżył, mżył, tak, mżył, więc jutro będzie ładniejsza pogoda, nie będzie deszczu i jutro się wybiorę właśnie może na grzyby.
O, gąska. Super, fajnie. Y
A ty wiesz, tak, wiesz, że nasze filmy, dwa ostatnie, dosyć sporo mają <laughs> zainteresowania.
tak, tak. Tutaj Roman, jeśli, przepraszam, znowu wejdę w słowo, przywitamy się, tak, żeby nie było, że nie odpowiadamy na wasze, y, kochani, pytania.
Tak, tak.
Po kolei, Juli sześć tysięcy sto czternaście, dobry wieczór. Aneta Surdel, dobry wieczór. Y, Marek Neumann, dobry wieczór. Hag, Wugi, siema, siema, Arkow, Kamil Kurpacz, dziękujemy, pozdrawiamy. Tutaj Roman tego troszeczkę jest, nie jesteśmy w stanie.
Tak, oczywiście. Pytanie mamy, czy oglądamy Lombard. Oczywiście, że oglądamy Lombard.
Mhm.
Nie tak wszystkie odcinki, ja nie oglądam tak Lombardu jak wszystkie odcinki Rodzinnego Interesu. Dawidek pewnie też zna Lombard i też ogląda. Także przede wszystkim najważniejsze jest to, że <clears throat> jesteśmy w stałym kontakcie z kolegami z Lombardu. Bardzo się lubimy i, i, i to jest właśnie bardzo fajne, że nasze seriale się troszeczkę przenikają.
Dokładnie. Dobry wieczór panowie, Justynka osiem cztery trzy, dobry wieczór. Tofik, Chomik to ja, siema, Chomik Tofik. E, czy będzie, pytanie, czy będzie Zenon Martyniuk?
Patryk,
<laughs> W Lombardzie. W Lom...
no nie chcemy zdradzać, nie chcemy zdradzać, ale pytanie do ciebie, Patryk, ode mnie tutaj, znaczy tutaj mam pytanie.
Tak. Tak.
Patryk, czy ty naprawdę jesteś mechanikiem?
Nie, nie, nie. Z zawodu nie, nie jestem mechanikiem, ale często podkreślam, że bardzo lubię, jak mogę coś przy aucie porobić w wolnej chwili, to bardzo chętnie się zajmę. Także z zawodu nie. E, witamy moich ulubieńców. Żaneta, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Czy będzie kolejny sezon rodzinnego interesu, kochani?
Chodź.
No to pytanie od was pada bardzo, bardzo często. No nie wiemy, my sami nie wiemy. O, jaka kicia ładna. Śliczna kitka.
To jest Luna.
No,
To jest Luna.
tak.
Przyszła się z wami wszystkimi przywitać, bo ona jest ze mną na wyjeździe.
Ale skoczna jest.
Tak, ona jest ze mną na wyjeździe i, i jest bardzo <laughs> grzeczna i tak.
Czy będziemy, czy będziemy mieli szósty sezon? Nie wiemy. My jeszcze nic na ten temat nie wiemy. Może wy się dowiecie coś o telewizji Puls.
Dokładnie.
Zobaczymy za jakiś czas.
Michalka, Michalka cztery dziewięć pięć, cześć. Agusia dziewięć pięć pięć, cześć. Krys-, Krystianka sześć, dobry wieczór. Martyna trzydzieści, dobry wieczór. Witamy Was, kochani. Jest taka jedna prośba, bo widzę, że jest nas, nas naprawdę coraz więcej, już sto siedem osób. Udostępniamy tego live'a jak możecie.
Tak jest, kochani.
Bylibyśmy bardzo wdzięczni.
Udostępniamy live'a.
Udostępniamy znajomym, będziemy bardzo wdzięczni. Kochamy Was również.
Tak. Ja te, w tej chwili pozdrowię Adriana i, i Sebastian pyta, kiedy będą zagadki. Sebastian, będą zagadki, poczekaj jeszcze chwileczkę. Musimy się najpierw tutaj rozkręcić z naszymi widzami, ale będą zagadki, na pewno będą zagadki, będzie, będzie coś fajnego. Tu jeszcze było jakieś pytanie takie, Peta, Peta dziewięćdziesiąt sześć, czy, czy mnie pozdrowicie? No Peta, no pozdrawiamy cię, dlaczego mamy cię nie pozdrowić?
A jak?
Wiecie, wszystkich pozdrawiamy, ale piszcie swoje imiona, bo jest łatwiej nam przeczytać imiona niż y, wasze niki, które są czasami bardzo ciężkie do przeczytania i trzeba się y, skupić, żeby to przeczytać, a w międzyczasie ucieka parę innych pytań.
Pozdrawiam. Carpe Diem dwadzieścia jeden, witamy Cię bardzo serdecznie. I tutaj ktoś napisał, że pan Bronek i Dawid to bardzo zgrany zespół.
No, staramy się, żebyście nas tak postrzegali, ponieważ my z Dawidkiem, mogę powiedzieć, tworzymy jedną drużynę, taką super.
No. E, tutaj mamy dobry wieczór, follow me, dobry wieczór. Czy jest pytanie, pytanie od Justynki, panie Bronku, czy jest szansa na wspólną kawusię?
Zapewne tak, zapewne tak. Oczywiście, jeżeli nie mieszkasz gdzieś daleko, tylko gdzieś w centrum Polski, to myślę, że jest na jakąś kawusie jakiś, jakiś ten.
Partner kawusi.
Jeżeli w Warszawie, to na pewno.
Carpe Diem, uwielbiam Was oglądać, dziękujemy, pozdrawiamy Cię Carpe Diem bardzo serdecznie. Szpilki, balerinki, witam Was, witamy Cię bardzo serdecznie i Mateusz Kolendo, elo, siemanko, witamy Cię serdecznie również. Kochani, zadajemy pytania, już sto trzydzieści nas prawie jest, sto trzydzieści osób, kochani, dobijamy do dwuset.
Tak, oczywiście, oczywiście, no, cały czas. Ale pytajcie nas w tej chwili, możecie pytać o różne rzeczy, bo możemy wszystko wam powiedzieć.
Bronek, pytanie, przepraszam, że wchodzę w słowo, zagadka, choć, uwaga, choć do ust go, nie, go wkładasz, nigdy go nie zjadasz.
Naprawdę.
Robert, choć do ust go wkładasz, nigdy go nie zjadasz.
Myślę, że chodzi to o papierosa. Myślę, że chodzi to o papierosa.
<laughs> Ale z filtrem czy bez? <laughs> Dobra zagadka, dobra.
Wszystko jedno, wszystko jedno.
<laughs> Dobrze, tutaj mamy Paweł Ksowi zero osiem, siemanko. Matik, lubię was oglądać, bardzo nam miło. E, Spaczuś, siemanko. Ktoś napisał, że to jest gwizdek. Gwizdek.
Też może być gwizdek, oczywiście, no, no też może być gwizdek.
A lizak? O, kicia.
O, o, o. I ja teraz, ja teraz, słuchajcie, ja teraz będę miał takie wąsy.
<laughs> Oj, ale pieszczocha jest, lubi się przytulać.
Niestety trochę takie szerokie, o.
No.
Słuchajcie, no
Pytanie, czy palimy papierosy od malucha, Bronek?
nie, nie, nie paliłem, znaczy Dawid nie pali, ja też nie palę. Kiedyś paliłem, ale to stwierdziłem, że to jest głupota. Nie palę papierosów i, i bardzo fajnie z tym żyję. Mogę spokojnie oddychać.
Siemanko, Spaczuś, witamy serdecznie. Fantazja osiemdziesiąt siedem, witamy. Matik dwadzieścia dziewięć, pozdrawiamy. Kasiula, witamy cię bardzo serdecznie. Super was widzieć, Kosiara, Ko, Kasia Radek, super was widzieć, również was miło. Pytanie, czy lubimy pić alkohol? Od Patryka Kuka. Pan Bronek.
To znaczy tak, no wiesz, no jakieś piwo mogę wypić, nie, nie jestem zwolennikiem takiego alkoholu picia na umór, jak to się mówi niektórzy, do spodu, żeby następnego dnia ledwo zipać, ale coś tam jakąś dobrą, tak jest, dobrą whisky, dobrą whisky można sobie wieczorkiem delikatnie posączyć.
Codziennie tak. Wszystko jest dla ludzi z umiarem. Nie? No.
Delikatnie, zaznaczam, delikatnie.
Delikatnie, delikatnie tak. E, dalej.
Kiedy pan Bronek ma urodziny konkretnie? Konkretnie dwudziestego dziewiątego lipca.
Kolejne pytanie. Jak wyobrażasz sobie swoje życie za pięć lat? Pan Bronek.
O, moje życie za pięć lat?
Ciężkie pytanie.
Moje życie za pięć lat, wyobrażam sobie, że będę siedział gdzieś. E, nie, że będę patrzył na zegarek i będę mówił, o, za pół godziny muszę być na planie rodzinnego interesu.
O, o, dokładnie. Mam podobne, odpo-, odpowiadam podobnie jak pan Bronek, też bym życzył nam, sobie, żeby za kilka lat był również serial Rodzinny Interes. Kolejna zagadka. Co mówi piłkarz u fryzjera?
Gol!
No. <laughs> Pytanie do pana Bronka. Czy ciężko rzucało się palenie, panie Bronku, bo ja mam ciężko. X Maluch zadał pytanie.
E, ja ci odpowiadam. Ja rzuciłem palenie praktycznie z dnia na dzień. Nie wiem, mam w sobie taki jakiś dziwny, dziwny gen, że powiem stop i koniec. Ja w tej chwili e, mogę czasami, bo czasami się zdarzają imprezy, że jest człowiek na imprezie, jakiś tam y, delikatny trunek i mogę zapalić tego papierosa, ale wyrzucam go po połowie, ponieważ mi on nie smakuje. Nie ciągnie mnie absolutnie do papierosów. Od razu wam mówię.
Mam identycznie, także również się podpisuję pod tym, co powiedział pan Bronek. Dagmara, Dagmara Lepel czterdzieści dwa, cześć, witamy cię serdecznie.
Mam pytanie.
Tutaj mamy Kasia, że ogląda nas codziennie, bardzo nam miło, fajnie. Pytanie, jak spędził, jak spędziłby, jak spędziłbyś wymarzony dzień, nie mając żadnych ograniczeń finansowych?
Dawid, no dobra. Pierwsze, pierwsze,
Paweł, pytanie do pana Bronka.
nie mając ograniczeń finansowych, jakbym spędził dzień, no znaczy wiesz, e, szczególnie ja, ja powiem ci w ten sposób, ja zawsze bardzo miło e, spędzam dni, nie mając praktycznie ograniczeń finansowych, bo jeżeli coś chcę kupić, to sobie kupuję i koniec. No, to nie jest tak, że e, nie wiem, dzisiaj spędzę dzień i sobie kupię willę, bo to akurat mnie nie kręci. Natomiast, natomiast ja w tej chwili nie mam takich jakichś uprzedzeń, że ja nie mogę spędzić fajnie dnia i mam jakieś ograniczenia finansowe. Zawsze o czym marzę, potrafię sobie kupić.
Może Pawłowi też chodziło... A, mów, mów Roman.
Tak.
Tak, tak, słucham, słucham.
Nie, skończ to, bo ja tutaj mam pytanie dla nas obu.
Nie, że może Pawłowi, może Pawłowi, który zadawał pytanie, też chodziło o to, czy jakieś marzenia typu właśnie lot na Marsa, takie bardziej, mniej realne, prawda? Żebyśmy chcieli polecieć właśnie a propos też latania, które lubisz.
A,
Może też o to mu chodziło, nie?
na pewno, na, na pewno, na pewno, słuchajcie, na pewno chciałbym zobaczyć Ziemię, chciałbym zobaczyć Ziemię z wysokości.
Czyli byśmy chcieli na inną planetę. Ja bym chciał do Marsa. O.
Ziemię, całą Ziemię.
Księżyca.
To na pewno chciałbym zobaczyć, słuchajcie.
Ja to samo. Tak. Bronek, pytaj.
Tak, tutaj miałem pytanie, czy stresuję się na scenie i Dawid, do ciebie też to pytanie jest. Ja nie stresuję się na scenie, ponieważ mnie napędzają widzowie. Jeżeli pierwsze wyjście na scenę jest troszeczkę stresujące, to znaczy e, mam trochę tremy, bo głupi by nie miał, natomiast jak już złapię kontakt z publicznością, nie mam stresu. Dawid, teraz do ciebie, bo ty występujesz też na scenie.
Mam bardzo podobnie, uważam, że bardzo wiele zależy od widzów. Jeżeli jest pozytywna energia, prawda, którą daje tłum, to jest to na samo nakręcająca się maszyna. Jeżeli jest mniej ludzi, wiadomo, tej energii jest mniej, ale mam ten etap, jakby zapracowałem na to, że nie odczuwam już stresu na scenie. Nie mam, może to jest bardziej, to się mówi pozytywny stres, tak, że nie demobilizuje mnie na scenie, tylko dodaje energii po prostu.
Ktoś mi napisał Romek siema. Siema.
Siema. Się gra, się ma, nie? O.
Siema, gra, sie, sie.
<laughs> Tutaj mamy Katarzyna Taracińska, fanpage, hejka, to jest fanpage Aneta
Coś się przycięło, Dawidek? Coś Dawidka przycięło? Słuchajcie, Dawidka to troszeczkę coś przycięło u mnie, zapewne zaraz to skoryguję. Słuchajcie, Dawid jest w Warszawie i widocznie słabszy ma internet niż ja, gdzie jestem w zabitym, głuchym lesie, jakoś to cały czas idzie, więc słuchajcie, dopóki się po raz drugi Patryk z nami nie połączy, w tej chwili widzimy go tylko nieruchomo. Tutaj parę pytań, na które odpowiem, pozdrowię.
Surdel, uwielbiam was oglądać.
O, i już Patryk się